Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie drugie, czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, termin dodatkowy. Poniżej zapisano trzy liczby P, R oraz S. Który zapis przedstawia poprawnie uporządkowane liczby P, R, S od najmniejszej do największej? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. To zaczynamy sobie od przekształcenia tych liczb, czyli tak, dwadzieścia siedem razy dziewięć podzielone przez dwadzieścia siedem dodać dziewięć. Oczywiście tutaj nie można upraszczać, ponieważ tu jest mnożenie, tu jest dodawanie, więc przechodzimy dalej. dwadzieścia siedem razy dziewięć tego nie mnożę, ale to w mianowniku sobie dodamy. dwadzieścia siedem dodać dziewięć to jest trzydzieści sześć. No i teraz możemy co nieco uprościć, czyli skrócić, ponieważ tu jest jedna liczba, a tu jest mnożenie, więc będziemy skracać, na przykład przez dziewięć. Tu będzie jeden, a tutaj będzie cztery. dwadzieścia siedem nie dzieli się przez cztery, więc koniec naszego upraszczania. dwadzieścia siedem razy jeden to jest dwadzieścia siedem podzielone przez cztery. Wyłączamy całości, to będzie sześć całych i trzy czwarte. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery i trzy, dwadzieścia siedem to się zgadza. Przechodzimy do liczby R. Ona jest w takiej postaci dwadzieścia siedem dodać dziewięć podzielone przez dwadzieścia siedem minus dziewięć. Oczywiście wykonujemy najpierw działanie w liczniku i mianowniku. dwadzieścia siedem dodać dziewięć to jest trzydzieści sześć, a dwadzieścia siedem odjąć dziewięć to jest osiemnaście. trzydzieści sześć podzielone przez osiemnaście to są dwie całe. Bardzo ładna liczba. I została nam liczba S. S jest równa dwadzieścia siedem odjąć dziewięć, a w mianowniku dwadzieścia siedem podzielone przez dziewięć. dwadzieścia siedem minus dziewięć to jest osiemnaście, a dwadzieścia siedem podzielone przez dziewięć to jest trzy. osiemnaście podzielone na trzy to też jest liczba całkowita i ona wynosi sześć. Czego szukamy? Poprawnie uporządkowane liczby P R S od najmniejszej do największej. Najmniejszą będzie ta liczba, czyli R, później będzie druga ta, czyli, czyli S i trzecia to będzie ta, czyli, czyli P. R S P. R S P znajduje się w odpowiedzi B, co kończy nasze zadanie.